A teraz zapraszamy na relację sportową z zaprzyjaźnionej telewizji Trwam.
I wbiegł pan na murawę po przerwie, a za nim 12 wbiegło. I rzekł pan: Go, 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 boys! I wszyscy zdążyli przyodziać się w korki, tylko pan. Jako że nikt nie był godzien rozwiązać mu rzemyka, pozostał w sandałach. A wynik był ciągle 0-0 i martwiło to pana. A sędzia dał znak, by rozpocząć i wypełniło się, jak było napisane. Zagwiżdże, bo ma gwizdek i lubi. A wpierw ruszył z piłką Jakub, syn Zachariasza, kuzyn Maniasza, stryj Jonasza, wuja Bambaniasza. Czyli dziesiąta woda po kisielu dla Zdzicha. I oto stąpił anioł i rzekł mu: daj piłkę na skrzydło. I dał na skrzydło Jakub, lecz niefortunnie to uczynił i trafił Piotra w rękę. I rzekł wtedy Piotr: Panie sędzio, no panie sędzio, jaka ręka! I zaparł się po trzykroć. I za chwilę wznowili i poprowadził pan kontrę i zawołał Filip do pana: Mistrzu, mistrzu, zapodaj piłę na banie! I zapodał pan Filipowi piłę na banie i przyjął piłę na banie Filip. I posłał Filip piłę z bani w światłość bramki. A była to odległość jak stąd dotąd. I nie trafił Filip, a Tomasz zawołał: Ja cię, no nie wierzę! I posłał golkiper drużyny przeciwniczej piłkę na pole karne pana. A na polu tym siewca siał ziarno. I zamęt powstał, i chaos. I w zamęcie tem i chaosie noga czyjaś pchnęła piłkę w bramkę 12. A tym kimś był Judasz Iskariota, co samobuja strzelił.